jedenastego maja w Galerii Hall Osiedlowego Domu Kultury w ramach trzynastych spotkań z piosenką lwowską i kresową Ta Joj dwa tysiące dziewięć odbył się wernisaż wystawy fotografii zatytułowany Sceny z życia Kresowian. Wystawa będzie czynna do dziesiątego lipca.
Witam gorąco i serdecznie w Galerii Hall na specjalnej, specjalnej podkreślam, wystawie, wystawie fotografii, która towarzyszy trzynastym spotkaniom a, piosenki lwowskiej kresowej. Co roku, od kilku lat już, jak wiecie Państwo, wystawy takie towarzyszą Wileńszczyzna, Nowogródek, Wołyń, Polesie, Ziemia Czerwińska, Pokucie. Tak jak pięknie powiedziała tu pani Elżbieta Kotlarska, tam oni, a my tu, na Dolnym Śląsku. I ten związek myślę, że będzie zawsze mocno wiązany węzłem uczuć miłości, przyjaźni, nostalgii. Atmosfera jarmarków, urokliwych jarmarków na wschodzie i wtedy, kiedy sprzedaje się pięknie haftowane <clears throat> haftem krzyżykowym obrusy i wtedy, kiedy kurczaczki małe się sprzedaje, albo tam, gdzie mięso i wędlina. Atmosfera y, bardzo codzienna, ale dla nas, tak sobie wyobrażam, jeżeli się pojedzie, to odnawia się to, co miało miejsce i co było charakterystyczne dla Kresów. Tak to wyglądało. Uważam, że ten czas w jakiś sposób tam się zatrzymał, ale w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu. Myślę, że pan prezes jeszcze na ten temat nam dopowie. Zapraszam serdecznie i poproszę, autor zdjęć i prezes towarzystwa, no, będzie miał wiele do powiedzenia.
Trzynaste spotkania z piosenką, któraś tam już wystawa i dwudziestolecie naszego oddziału Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Jest to na pewno dorobek nasz wspólny, dorobek chociażby tego, że się spotykamy. Spotykamy się przynajmniej raz w miesiącu na tych zebraniach naszych, normalnych, z prelekcjami. Spotykamy się na wycieczkach raz w miesiącu autokarowych. Spotykamy się co sobotę na wycieczkach pieszych. Ci, którzy mają na tyle zdrowia, to chodzą z nami i wiedzą. Czyli jesteśmy razem. Jest nasza liczna grupa i Takiej grupy drugiej w Jeleniej Górze nie ma. Tu się chwalę. Nie ma takiej drugiej grupy tak prężnej. Najważniejsze, że to ciągle istnieje, przychodzą do nas młodzi i z tego dobra, które im przekazujemy, z tych, tych wiadomości, budują swoje wyobrażenie o naszym kraju, o naszej historii. Od trzech edycji, idąc w kierunku młodzieży, organizujemy konkursy Ocalić od zapomnienia. I też się odbyło dla szkół ponadpodstawowych i średnich. I cały powiat w tym uczestniczy i to jest najprzyjemniejsze, że nie tylko my, patrząc na niektóre zdjęcia albo tam będąc, ocieramy łzy, ale oni zrozumieją, dlaczego dziadek, ojciec czy matka to robią. I to jest piękne.
Wkrótce, jak liczę, otworzymy granice. Wtedy kaszkiety już tu znów i znów Baczewski pójdzie w ruch i powitamy nasz Lwów. Gdy ktoś się urodził we Lwowie, nie bajtluj, co chcesz, to mów. Swe serce ma tylko w połowie, bo drugą połówkę wziął Lwów.